Ej, jakiś typ! Si, sin coś tam, bez seta. Elo, będę go zabijał.
Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby,
Typek co ma? Tysiąc, zabiłem.
Gryzy.
Gonią mnie, ale gonią mnie inne typy. Do, dostałem, zdedam, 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 zdedam.
Ile? Ile? Nie.
Kurwa, nie, nie, nie ma mięsa, dobra, zdedam.
Dobra, to pójdziemy razem u spawna, Sopek.
Zdałeś czy nie?
Jeszcze nie. Dedam, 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 dedam. Dedam, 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 mam trzynaście sekund.
Jakie typy?
Pół serca! Pół serca mam.
Gdzie jesteś?
One to są siwy, oni są siwy.
F, F.
Kurwa, y, jestem F trzy, F trzy, szybko.
Biegnę F trzy, biegnę.
Szybko, szybko.
Mam sześćset kratek do was.
Mam pół serca, mam pół serca. Jak zwalę parkour czy coś, to mam deda. siedem sekund. siedem sekund.
Bieg, biegnę F trzy.
trzy, dwa, jeden. Jem mięso. Yy, nie, nie przechodziłem, nie przechodziłem. Dobra, yy, mogę się wylogować, ale nie wiem, czy lognąć. Jeszcze pobiegam chwilę.
Sopek jest dwa tysiące dwieście
Cho-, yy, chodź tam, gdzie mi podałeś te kordy, szybko.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Szybko, jestem tutaj.
dwieście kratek mam. Już biegnę, Sopek.
Dobra. Easy, panowie orka. Ale... Ej, ale... Goją mnie dalej.
Sopek, ja idę teraz na siedem.
No chodź na ten, chodź na ten tego, chodź na ten waypoint. Co, na te dokładne kordy, co mi podałeś.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, Sopek, uciekłeś czy zdedałeś?
Co, no jeszcze mnie gonią.
A. A ja zabiję, więc jest łatwo.
E, oni, oni, on ma enchantowany tego, miecz, ale jest bez seta. Jest bez seta.
sto kratek.
Ej, trzeba, ej. Sopek, największy problem to będzie tego, z, jak to się nazywa?
Jestem, Sopek, jestem.
Co?
Z mięsem, co nie? Z mięsem.
Co?
Jestem, Sopek.
No nie, no mówię ci, że są bez seta.
Jestem, jestem, jestem.
No ja też jestem. Gdzie ty? To tu mają plecy, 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 plecy!
No jestem
Bie-, bierz ich.
z logo.
Serio?
Tak.
Ale tam jeszcze jest jeden.
Masz refila. Zjedz.
Nie, dobra, spokojnie.
Masz, zdedałem, zabiję.
and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright.
Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby,
Przy... Nie, nie kopcie, nie kopcie. No kurwa, rzucił się na niego, nie wierzę w niego. Brawo, Kwisty.
Dwa H P mam, ej, podlejcie mnie.
Logaj, logaj, logaj!
Nie, bo jestem. A,
Zadałeś?
Nie, bo logłem. Blame coś tam wodę.
Dawaj go, tego, yy, uratujemy. Kurwa! No nie! Zbugowałeś mnie, debilu! No, za, zajebisty jesteś. Zajebisty jesteś, jest panie.
The true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright.
Cztery. Dawać. Ka każdy? Gotowi? Z zakładam gildię. Poszło. Założona. Jeśli filmik Ci się spodobał, załapkuj ten film oraz jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj ten kanał i kliknij dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia z kanału, jeśli będzie nowy odcinek. I cóż, ja Ci dziękuję za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że do następnego. Trzymaj się, cześć!
All the madness, there comes a time where you fade to the blackness. And when you staring at that phone in your lap.
Let's start making up the last time. The last time.